Partnerami przy realizacji materiałów filmowych są Grosar Mistrzowskie Stacje Paliw, 2B Rally, Team Promotion Marketing i PR Sportowy, portal www.wyścigigórskie.pl.
Tomek, trzeci wyścigowy weekend twój w górach razem z Ferrari.
No, to mam nadzieję, że tak zostanie jeszcze na trochę.
Pierwszy raz na Magurze, tak jak w zasadzie wszyscy, więc każdy ma tutaj takie same szanse.
Szanse są wyrównane. Dla mnie się wyrównają wtedy, jak jutro będzie pogoda. Jak nie będzie, to takie będą mniej wyrównane, ale będziemy walczyć.
Tomku, ostatnio w klasie RWD, tym razem w E1 plus 2000.
Tak, bo w tej RWD dosyć nudno, 3-4 samochody, a E1 2000 jest trochę więcej tych samochodów, to przynajmniej jest jakaś poprzeczka odniesienia, kogo tu gonić.
Na pewno będziesz chciał się pokazać jak z najlepszej strony i być bardzo wysoko w generalce.
No jak zawsze, taki jest cel mojego przyjazdu. Zawsze jadę z założeniem, że wygram, nie zawsze wychodzi, ale zobaczymy.
Udało ci się już zapoznać z tym samochodem na tyle, żeby pojechać naprawdę szybko?
Tak, myślę, że z każdym przejechanym kilometrem czuję samochód coraz bardziej. Tu są znowu nowe warunki, trochę nowa trasa. Zobaczymy, będziemy doszlifowywać. Jeżeli tych przejazdów treningowych zrobią kilka, a nie tylko jeden zapoznawczy, jeden treningowy, to mam nadzieję, że będę mógł pojechać wysoko, a jeżeli będzie po jednym, no to na szali stawiać ryzyko uszkodzenia samochodu, a urwanie tam paru dziesiątych sekundy, będę musiał to wyważyć.
Tym razem, razem z tobą twój brat.
No tak, no w końcu udało się jakoś tam zreanimować samochód, także miejmy nadzieję, że ukończę chociaż jedną eliminację przed tym wyjazdem.